Jak się wprowadzałam, to miałam dwadzieścia siedem lat. Wydawało mi się to osiedle bardzo przyjazne dla ludzi, i dla młodych, i dla starych, bo tu jest wszystko. Także, no już nie mówiąc o sympatycznych sąsiadach.
Tak, właśnie. Trochę odnoszę wrażenie, że to osiedle jest tak jak wieś, gdzie się wszyscy znają.
Urodziłem się i żyję. <laughs> A osiedle jest takie same, tylko ocieplili. Tu się urodziłem i tu zamierzam zejść.
Jestem Denis z Kuby, siedem lat mieszkam w Polsce, tu na Sieciu Grochowskiej. Kocham malować i Polska jest dla mnie super inspiracja.
No ale generalnie to można powiedzieć, że pozytywnie odbieramy to. Zresztą to też zależy od charakteru człowieka, bo jednemu się podoba i jest super, hiper, a drugi powie, że a co tam taka dziura i tak dalej.
Tak, no też, tak, oczywiście.
Mieszkam tu pięćdziesiąt cztery lata, jestem szczęśliwa i nigdy bym się nie przeprowadziła gdzie indziej. Dbam o swój ogródeczek, mam pod oknem. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć.
I to wszystko. Dziękuję, do widzenia.